Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku dzisiaj będziemy prasowali słomę po ostatnich żniwach. Tym oto będziemy prasowali te oto pola. Na dwa odcinki to będzie film, to znaczy seria. A dobra, najpierw pojedziemy traktor odwieźć. I tu zobaczycie ten problem, z którym ciągnik nie mógł jechać. Trochę ściszę, głośno. Sorry, że dawno nie było odcinków, no ale czasu się nie ma. Dobra, zanim jedziemy, to na szybko. Zostaw suba i lajka, dzięki, jeśli dałeś. Jedziemy sobie i zobaczcie ten jeden mój największy problem, przez który mój ciągnik nie potrafi ujechać pod tą górę. Ała, się uderzyłem. No ale dobra. Uderzyłem się jak zawsze. Półka tu zostaje. O, patrzcie, jak już problemy ma z ujechaniem. I zwalnia do 9, 8, 7, 5. No i teraz kurna znowu. A, pytaliście się, gdzie kombajn. Znaczy nie pytaliście się, tylko ja wam powiem. Kombajn jest na drugim gospodarstwie. Bo tu będą belki zwożone. Chociaż nie będę od razu bel zwoził, nie? Dobra, odepnę na szybko i lecimy dalej. Dobra, widzimy się na polu. Dobra, jestem. Teraz wam pokażę, jak działa Interactive Control. Jeśli go jeszcze nikt nie ma, to radzę pobrać, bo są takie funkcje przy niektórych modach. Zarąbisty mod. Bardzo realne. To mi się podoba. No i co? Sprzęt gotowy. A, ja wam powiem, że ze zwożeniem bel będę się nieco trochę pierdzielił. Bo traktor, mówię, nie ujedzie pod górę. Dobra. Tutaj wstawię jakąś muzyczkę i będziemy pracowali. Zapewne z was już pewnie ktoś myślał, że po prostu odeszłem z YouTube'a, ale to... Nie, to po prostu przerwę robię. Fajnie, kurde. Belki się sypią. To jest odcinek dla mojego trochę kolegi, bo on chciał, żebym nagrał w końcu prasowanie. I dostanie ten odcinek w tym samym dniu, co mi właśnie to powiedział.
Prasowanie to taka fajna, szybka akcja, jak tak patrzę. Traktor nie dość, że jedzie 10, a jak przełączę na trójkę, to dalej jedzie 10. A trójka to słyszałem, że tryb polowy. Znaczy bieg polowy. Dobra, dam muzykę, bo trochę was tym zanudzę. Odcinek bez muzyki to nie odcinek, widzowie. O, tu możecie popatrzeć na wskaźnik bel, ile już ich zrobił. I mam już ich zrobił.
Put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a little bit of shit. Put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a little bit of shit.
Czekajcie, widzowie. Dobra, jestem.
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.
Dobra, jestem z powrotem, ktoś do mnie zadzwonił, ale już wracamy po prostu do odcinka. Jak będzie słychać ten dźwięk dzwonienia z Messengera, to po prostu no będzie. Patrzcie, ile bel. Naprawdę. Ja chyba tę część bel pojadę po prostu sprzedać. Się tak nie opyla ich trzymać. A jeszcze siano przyjdzie. A, i drugie, mam dla was dobrą wiadomość. Zrobiłem mapę pod serię. Już jest gotowa. Od razu powiem, że mapa to jest Pyśkowice. Mogę wam ją pokazać. No dobra, wracam do odcinka, ja już to wszystko skończyłem. Bez żadnych przycinek. Po prostu wszystko sprasowałem, żeby było ciekawie. Wyładuję to jeszcze belki tutaj. No i co? Zwijamy sprzęt. Dobra. Nie no, Interactive Control to jest zarąbisty mod. Polecam. Oczywiście jak ktoś gra w farminga. Dobra, jedziemy na gospo, tam już się pożegnamy. I zakończymy ten odcinek. Raczej nie pożegnamy. Traktor brudny, 2,9 zrobił. Co on jeszcze nie porobi na tym save'ie. Tylko żeby nie było tak jak w tamtym odcinku, że się wydarłem. Bo mi auto wjechało. Mój kolega się śmiał z tego. A więc jak tu jesteś, kolego, przy tym momencie, to po prostu napisz w komentarzu siema. Dobra, jesteśmy na gospodarstwie. O, tam stoi Vistula. Jak się uda, to wam ją przybliżę. Ale tam stoi. No, będzie co robić. A, jedno i zboże też już jest. No, patrzcie, ile tych bel mam. Dobra.
A więc dobra, w tym odcinku kończymy ten odcinek w tym pięknym plenerze gospodarstwa plus Ursus 330 z prasą Sipmą. Kończymy ten film. A więc dziękuję za obejrzenie. Na razie, cześć!